Dzień dobry kochani, witajcie z tej strony Kubi Propmeister. <laughs> Propmeister, o zobaczcie, coś mi wyskoczyło na czole. Takie pytanie od razu po Halloween, słuchajcie. Za kogo żeście się przebrali i ile żeście widzieli na Instastory czy innych kurde portalach społecznościowych Jokerów i Harley Quinn? Napiszcie w komentarzach. Ja na przykład przebrałem się za szczęśliwego człowieka. If you know what I mean. Okej, i wracamy, słuchajcie, prop review, prosiliście, ja tak kurde mówię, no, nagrałbym, bo żeście wysyłali, wysyłacie bez przerwy na Discordzie oczywiście, na którego was zapraszam, link w opisie. I też sobie czasem doradzamy, jaki prop bym polecił, co polecacie, bo nie wiem, co wybrać. Zapraszam, kanały propozycje i prop oferty. Let's go! Nieskończoność, Thanos, rękawica, piwa, butelka, otwieracz. To jest coś, co każdy piwosz powinien mieć przy sobie. Jeżeli jest jeszcze fanem Marvela, jak najbardziej coś takiego w kieszeni bym nosił. Jezu, jakie to jest wielkie! Ty faktycznie 13 cm na 15, 13 cm, a ja nie wiem, poczekajcie, bo to się jakoś tak mierzyło, że to jest 15 cm. No prawie, no gdzieś z takie? Masakra, prawie jak pół mojej twarzy, bo w ogóle obczajcie, jak chłop to trzyma. To jest jak pół butelki piwa. <laughs> Oh my god, fajne i nie jest drogie. Taki gadżet, nie? Polecam. Film Wojna Nieskończoności Avengers Czarna Wdowa, proszę bardzo. Ale to jest chyba, to jest Marvel Legends? Z tego, co mi się wydaje? Nie, to jest jakieś Japanese, zobaczcie, tutaj jest, kurde, chińskie, japońskie, azjatyckie, w każdym razie napisiki, ok, Marvel, Bandai Man in, o, chińskie, Made in China. Ta twarz mi tak trochę tutaj nie odpowiada. Okej, jak ma włosy na głowie, to jeszcze jakoś to wygląda, jakoś ta twarz się komponuje, ale ta twarz tutaj... Oh my god, kill me. Full costume Deadpool. O cholera, i ten kostium wygląda tak jakby na quality? Jaki to jest w ogóle materiał? Jak można coś takiego sprzedawać? Chociaż kurde, to może być dobre. To może być dobre, aczkolwiek ja jednak nie chcę się... O, tutaj mamy też zdjęcia fajne. Nie wiem, czy bym się chciał w coś takiego bawić. Chociaż wygląda, kurde, legitnie, jeżeli ma wszystkie te, kurde, dodatki i te inne rzeczy. No, pięknie, pięknie modelowo. Ile to kosztowało jeszcze raz? Let me take a look. Od 30 do 300 dolarów. Nie rozumiem tego, dlaczego na tym AliExpress jest napisane od tylu do tylu. Czyli co, jakby sobie chciał, kurde, nie wiem, kupić za tyle, to mogę za tyle? Czy to jest kwestia tego, że nie wiem, biorę sam kostium bez dodatków. O! Młotek, Mjolnir, Młot Thora i hełm ochraniacze, przedramię cosplay. Holy shit, jak ten kurde młotek jest chyba wykonany z nie wiem czego, ale był użyty do cosplaya na PGA czy na Pyrkonie. Pięknie, pięknie. No ja niestety młotki już mam, aczkolwiek ten jest taki mało accurate, widzę po rozmiarach. No, jest wykonany bardzo amatorsko, bardzo własnoręcznie i bardzo Cosplayowo. Jeżeli byście chcieli coś bardziej quality, no to jednak trzeba się wykosztować. Nie ma innej opcji. Jeżeli coś chcecie ładniejsze, musicie zapłacić więcej. Małym kosztem nikt wam nie zrobi czegoś takiego, co będzie ładne. Co to jest? Głośnik Bluetooth Thanos Gauntlet. Co? To jest głośnik? Ty jeszcze na AliExpress? God damn it. Przecież ja mam coś takiego, tylko że to nie jest głośnik, tylko to jest po prostu rękawica. Też mi się wydaje, że to by był głośnik bardzo słabej jakości, w sensie dźwięk by był słaby. Dlaczego nie jestem w fokusie? Teraz jestem w fokusie. A bo fokus się tutaj nie wiem czemu łapie, bo może to jest bliżej. Nieważne, przytulę się. Ten młot nie miał 73 cm, więc 1 do 1 to jest bardzo błędna chyba informacja. Aż wiecie co? Aż to sprawdzę. O, widzicie, i to jest kurde Stormbreaker. Takich rozmiarów. Ty, no nie, no coś mi się tutaj... Coś mi się nie zgadza. Coś mi się nie zgadza. Czy on miał metr? Czy jakich był rozmiarów, kurde, Stormbreaker? Ponad metr, kurde, Stormbreaker. No i jak Thor się nim, kurde, zamachnął, to było widać, że to jest, kurde, potężne coś. A nie 73 centymetry. Rękawice nieskończoności Thanos LED dla dzieci. No to nie dla mnie w każdym razie, no. Co wy, kurde. Jestem duże dziecko, nie dziecko. Dobra? Winter Soldier maska. A on nie miał osobno okularów i tej maski? Chyba miał, więc kurde, tutaj jest not accurate. Mhm. Merchandise replika, half face helmet man. Co? A, Bucky. Myślałem, że kurde napiszą jak ludzie Winter Soldier. No nie wygląda źle, ale też nie wygląda dobrze. To jest tak jak w tym serialu, Boże, miałem mówić filmie, jak w tym serialu. Not good, but not terrible. Czy jak to tam było w tym Czarnobylu? Zobaczcie, no widać nawet na takim przybliżeniu, malowanko jest takie średnie. Poleciłbym każdemu, jeżeli ktoś w tym stylu chce sobie coś kupić, to żeby ją pomalować po swojemu. Kupić farbki, czy tam szpreje, cokolwiek tylko chcecie i sobie zrobić ładnie. No i przede wszystkim weathering. Tak, to widziałem, jak ktoś mi to kurde zapostował. Zobaczcie, Armory Shop. Zaraz sobie tutaj zobaczymy, co oni jeszcze innego mają na tych stronach, ale ten hełm, kurde, tego Sith Troopera jest tak dobry, tylko że jest drogi, kurde, 385 dolków, to jest ponad 1000 zł. Chociaż zobaczcie, niepokolorowany kosztuje 247. Czyli jakbym sobie kupił i bym go sam sobie pokolorował, to raz, że mam satysfakcję, że coś zrobiłem sam, a dwa, mniej zapłacę. O, zobaczcie, nawet kurde cały kostium sobie można kupić. Ten jest fajny, tylko że kosztuje 600 dolków. Ja pierdzielę. To już naprawdę, bo to jest kurde quality, to jest fajne, ładnie to jest wykonane, aczkolwiek możecie sobie kupić taki, surowy i sobie zrobić na nim co tylko chcecie.
I nie musicie wydawać 600 dolków. Hasbro, Hero Vision, poczekajcie. O, cholipka, what the hell is that? Kto by chciał z takim czymś na głowie chodzić? No come on, come on. Jak ktoś może coś takiego sprzedawać? Uuu, słuchajcie, jakbym jeździł na motorze, jakbym miał motocykl, to zdecydowanie bym sobie kupił coś w tym stylu. W takim, kurde, stylu hełmik. Albo jakiś Venom na przykład, no nie? To by było dobre. Ty, a jest coś takiego? Venom Motor Helmet Marvel. Tak, dokładnie o to mi się rozchodziło. Zobaczcie, coś w tym stylu mieć. Oh my god. Oh my god. Albo to, że kurde, wasz okular to jest otwarta gęba Venom. What?
Na różne triki, nawet w grach możemy mówić lifehack.
Co to za kurde jakieś lifehacki mi tutaj z Minecrafta ktoś wysyła?
Zacznijmy
To jest kanał Propozycja, a nie Minecraft. Zrób se kurde zegar. O, ty, Thanos Lego figurka. W ogóle ja nie wiem, poczekajcie, były chyba ze 3 zestawy z Thanosem w Lego? Nie wiem, za 20 zł, kurde. W ogóle na eBayu to jest bardzo popularne sprzedawać figurki limitowane. I one schodzą naprawdę po takich pieniądzach. Głupia figurka Lego, która jest na przykład rozdawana tylko na jakimś tam evencie, konwencie Lego, czy coś, nie wiem, jakiś tam inny większy event. Na przykład była chyba premiera Endgame, to też rozdawali jakieś chyba figurki z tego, co mi się wydaje. I don't know, it's some limited edition. I później ludzie wykorzystują ten fakt i sprzedają na eBayu po nie wiadomo jakich kurde pieniądzach. <laughs> Maska Latex Spider-Man. Tak, zobaczcie, uwaga, już wam mówię, że to jest DNO, tak zwane. Nie ma tutaj żadnych dziurek, żeby oddychać. Do tego pokaż mi tył. Tył, no może by było nawet ok to założyć. W każdym razie chwila, moment w tej masce i byście się udusili. Pepe, spokój. Więc nie polecam. Jeszcze 150 zł tylko za to, żebyście się mogli udusić. No, no, no. Młot Thora. O, to jest ten z pianki. Tomek Dymek robił z tej pianki jakiegoś ładnego młotka, ale wyszedł bardzo średnio, bo jednak pianka to jest ciężki materiał, z którym się pracuje. I nie polecam za 100 zł, kurde, taki młotek. Boże, ci ludzie to po prostu nie wiedzą, co sprzedają. Tarcza Captain America, ale to jest chyba tylko... Tak, to jest projekt. To jest tylko projekt 3D, który sobie możesz sam wydrukować. Venom.
595 zł? Cholera, jak ja to kupiłem za 800 ponad. A mam to samo przecież, tylko że ja mam tutaj z tym, z pęknięciem. Mam ten sam kurde hełm. Jest tam u góry. Nie wiem, czy go widać. Nie widać go, ale wam mogę pokazać. O, widać, oko widać. He! Widać oko Venom. No, to jest dokładnie to samo. No to przepłaciłem. Chociaż ja go kupiłem chwilę po tym, jak wyszedł film. Więc w tej chwili dobra, okej. Rozumiem, że cena mogła trochę spaść. I mój jest taki bardziej połyskowy niż ten. Może po prostu inaczej, nie wiem, wykonany. Jam jest Kubson. Widzimy się już w kolejnych materiałach. Prop review będziemy robić rzadziej, słuchajcie, z takiej racji, żeby nie był przesyt tych materiałów. I też bardzo często się powtarzają te rzeczy, a nie chcę w kółko robić tego samego. Tak więc nie czekajcie. Jak będzie, to będzie. Nie piszcie, kiedy prop review, bo naprawdę w tej chwili już jest ciężko. I mam dla was jedną dobrą wiadomość, słuchajcie. Jedną dobrą wiadomość. Myślę, że to już jest ostatnia, finalna aktualizacja, jeżeli chodzi o maskę Spidermana. Moja maska, moja, moja. Te wszystkie, które wam wcześniej pokazywałem, gościu mi mówił, że to są moje, ale później mnie oszukał i to jednak nie były moje. Tutaj jest moja maska, która jest... O, fokus się zrobi, czy się nie zrobi? To jest moja maska i chłop mi napisał wiadomość, to wam przeczytam, nie będę screena już wrzucał. Almost done, man. Shipping this week for sure. Czyli w tym tygodniu ją wyślę i tylko czekać, aż do mnie przyjdzie i zrobimy film, bo ja też jestem ciekaw tej maski, żeśmy bardzo długo czekali i trzeba zobaczyć, czy było warto tyle czekać. Drogie, długo się czeka, zobaczymy, jak przyjdzie, czy wszystko jest cacy. Póki co ja się z wami żegnam, dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Jeżeli nie subskrybujecie, kliknijcie ten czerwony przycisk na dole, żeby był szary i miłego dzionka. Elos.